Witam wszystkich serdecznie. Wyjazd na golfa. Poranek nie taki bardzo, jest jedenasta godzina.
Jest pięknie.
Ale zaraz dojedziemy do Sobieni Królewskiej.
Słonecznie.
Do Sobieni Królewskiej. Teraz proszę zapytać się tutaj tych pasażerów.
Mamy tutaj pasażerów, mamy tu dziewczyny.
Teresa niech się wypowie. Czy już przygotowała się wszystko ze wszystkim?
Machają nam tu rączkami.
Masz wszystkie te y, poma- wspomagacze masz?
Są piękne.
Co mam mieć? Same zdrowe jak zawsze.
Wspomagacze są.
<laughs> Same zdrowe, same zdrowe jak zawsze, wspomagacze.
Same zdrowie i same zdrowe wszystkie.
Tak jak my mieliśmy nad Wisłą, y, y, jak, jak byliśmy w tej, w tym, na tej łajbie.
Będzie baciata.
A ta fajna tej łajbie nad Wisłą.
Jedziemy. Sobienie Królewskie. Dzisiaj czternastego kwietnia, niedziela. I będziemy na samym golfie, samym patowaniu.
Na samym dobrym.
Na, na, jedziemy na pewno na trzy dołki. Będzie konkurencja.
Tak, trzy dołki załatwimy. A my gramy razem.
<laughs> Tak.
Ciekawe, kto wygra. Kto przegra, to stawia piwo w klubie golfowym.
Są torby, są kije.
Ale możesz mnie ograć, bo na tym o, Agnieszka jest dobra na grinie. Ale ona nie dojdzie do grina tak szybko jak ja. Czuję, że wygram.
I jedziemy.
Mam dużą nadzieję.
Wyjazd z Mińska.
Ale, ale nadzieja to matka różnych. <laughs>
Zaplanowane. Jedziemy.